Dzień dobry, witam z wami w czwartek. Dzisiaj mamy ostatni dzień szkoły, czyli też ostatni dzień finals. Jeżeli ktoś nie ogląda poprzednich vlogmasów i nie wie, co to są finals, to finals są takie egzaminy końcowe w amerykańskiej szkole. No i tak, słuchajcie, zostały mi dwa finals, czyli dwa te końcowe egzaminy. Dzisiaj w sumie jest jeden z najgorszych egzaminów, czyli egzamin z prawa amerykańskiego. Mam tylko dwa egzaminy, natomiast są one rozdzielone na początku dnia i na końcu dnia, czyli jakby na pierwszej lekcji i na czwartej lekcji. Tak więc plan jest taki, że idę zdać ten pierwszy egzamin. Jest on z Language Arts, czyli z angielskiego i tam po prostu mamy przedstawić prezentację. Potem idę na godzinę na siłownię, potem odbiera mi moja host siostra, wracam do domu na prawie 2 godziny i potem ponownie wracam do szkoły, żeby napisać ten final z prawa. Powiem Wam, że jak na razie te finals są naprawdę banalne i tak naprawdę wydaje mi się, że wszystkie będę miała minimum na B albo na A. Już wiem, że z jednego na pewno mam A. No, tylko powiem Wam, że to prawo amerykańskie to zdecydowanie będzie prawdopodobnie najgorsza ocena. Natomiast ten final ma tylko 10% wpływu na naszą ocenę końcową, a jako że ja mam z prawa A-, czyli 6 minus, to maksymalnie po prostu jako ocenę semestralną, jeżeli dostanę F, czyli jedynkę, to po prostu będę miała 5 minus, czyli B minus. Jeszcze przed wyjściem pokażę Wam, jak się prezentuje mój outfit, więc nasza szkoła wręcz sama zaleciła, żeby przyjść w jakichś dresach albo leginsach. Tak więc słuchajcie, wczoraj przyszła moja paczka z Polski, później Wam pokażę, co moja mama mi wysłała, ponieważ to jest po prostu hit. Natomiast przyszły moje leginsy, tak więc sobie je założyłam i taka zwykła bluza sportowa. Tak jak mówię, nasza szkoła wręcz sama zaleciła, żeby po prostu przyjść ubranym w jakieś dresy, w jakieś leginsy, tak więc, tak wiecie, żeby było wygodnie. Pokazuję Wam to, ponieważ wiem, że wiele osób jest właśnie ciekawych, jak to wygląda. I tak, to jest prawda. W dniu egzaminów możecie sobie po prostu przyjść w dresach i nikt się tym kompletnie nie przejmuje. Zawsze chciałam Wam pokazać, ale jakoś nigdy nie miałam okazji. To jest sklep w mojej szkole. Słuchajcie, w amerykańskiej high school jest to normalne, że pośrodku po prostu high school macie szkolny sklep.
Here you can see the location. So here is my country and here is the Baltic Sea. As I said, the Baltic Sea is surrounded by 9 different countries. And how do we impact Baltic Sea? So first of all are human activities, which have various impacts on the Baltic Sea. And the second thing is fishing practices. Overfishing and destructive fishing practices can disrupt the balance of marine ecosystem. And here you can see various graphs of how different things affect the Baltic Sea. And that's all. Thank you for your attention.
Wróciłam do domu, jestem po dzisiejszej pierwszej części moich finals. Tak naprawdę to już większość mam za sobą, zostało mi tylko najgorszy egzamin, czyli z prawa amerykańskiego i tam już rzeczywiście ten pan robi nam egzamin. Egzamin oczywiście jest w formie, wiecie, takiego testu, to nadal nie jest nic takiego poważnego. Tak jak Wam powiedziałam, ta ocena ma 10%, że tak powiem, wagi na naszą ocenę końcową, tak więc maksymalnie po prostu ta ocena może spaść o jedną w dół. Oczywiście dostaliśmy study guide i tak dalej, tak więc ja sobie jeszcze to powtórzę. Mam teraz 2 godziny przerwy I jako że wróciłam do domu, to pokażę Wam paczkę, która wczoraj do mnie przyszła. Wczoraj przyszła do mnie paczka z Polski, którą wysłała mi moja mama. Tak więc pokażę Wam mniej więcej, co tu się znajduje. Powiem Wam, że ja po prostu jestem w szoku. Były też tutaj prezenty dla moich hostów, natomiast tego Wam nie pokażę. To będzie w kolejnym vlogmasie. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Oczywiście tak, to jest kreatyna, ponieważ powiem Wam, że tutaj w Stanach ciężko znaleźć dobrą kreatynę, w sensie ja się po prostu nie znam i też to jest o wiele droższe, tak więc jako że moja mama mi wysłała taką paczkę, to właśnie prosiłam ją o wysłanie kreatyny. Natomiast przejdźmy do czegoś ciekawszego. Moja mama wysłała mi, słuchajcie, opłatek wigilijny, który przyszedł w prawie nienaruszonym stanie. Jest on tam, wiecie, lekko połamany. Natomiast naprawdę jestem w szoku, że przebył on tak długą drogę, a się po prostu nie połamał. Dla wszystkich zainteresowanych exchange studentów i nie tylko, ta paczka była wysyłana przez Pocztę Polską. Poczta Polska ma chyba najtańszą, że tak powiem, taryfę, żeby wysłać i ona szła priorytetem i szła dokładnie 2 tygodnie. Natomiast przejdźmy do tego, co tu się znajduje. Słuchajcie, kolejna rzecz, żeby moja rodzina mogła doświadczyć trochę takiego, wiecie, polskiego akcentu podczas Wigilii, będzie to barszcz czerwony, taki z winiary. Mam tutaj takie dwa. I słuchajcie, kolejna rzecz, którą bardzo ciężko dostać za granicą, nie tylko w Stanach, ale nie jak byłam w Londynie, też tego nie było, czyli przyprawa do piernika. Mam w planach zrobić ciasto marchewkowe, tak więc idealnie się przyda, ponieważ tak jak wiecie, pierniki już robiłam. I to jeszcze są moje ulubione Pawełki, które po prostu kocham całym sercem. Przejdźmy, moi drodzy, dalej, czyli świąteczne czekolady z Milki. Tutaj w Stanach nie ma Milki. Rzeczywiście jak byłam w sklepie europejskim, to rzeczywiście tam była. Natomiast tak ogólnie w Stanach nie da się znaleźć za bardzo Milki. Chyba oni w ogóle jej tutaj nie mają. Oczywiście, wiecie, standardowe ptasie mleczko, tutaj takie cukierki, Haskosept. Słuchajcie, to jest lek na gardło, ale prosiłam o to moją mamę, ponieważ po prostu tutaj leki na gardło są dla mnie niedobre. W sensie, no ja wiem, że lek nie ma smakować, ale po prostu one są naprawdę okropne, a to jest po prostu rzecz sprawdzona i naprawdę bardzo lubię ten lek, a czasami no rzeczywiście mam te problemy z gardłem, tak więc się przyda. No i tutaj przechodząc do kolejnych rzeczy, są to oczywiście jeszcze więcej Milki, czyli ciasteczka z Milki, które po prostu również uwielbiam. Nie wiem, jeżyki, Prince Polo, nawet takie, wiecie, czekoladowe lizaki na patyku, po prostu ja je uwielbiam, bardzo dużo Marsów, nawet pierniki świąteczne i jeszcze więcej czekolad, jeszcze więcej ptasiego mleczka, jeżyków, tych takich ciastek z Wedla, oczywiście knopersy, no tego tutaj niestety w Stanach nie ma. Powiem Wam, że jestem naprawdę w totalnym szoku, ponieważ ta paczka, że tak powiem, leciała, a nie płynęła i nawet czekolady nie są połamane, tak więc no jestem w szoku. Ta paczka też była bardzo dobrze zapakowana, natomiast no i tak jestem w szoku, że to wszystko przyszło w tak dobrym stanie. Wróciłam już do domu, jestem po moim ostatnim egzaminie, który był z najgorszego przedmiotu, czyli z prawa amerykańskiego. Wiem, że dostałam F, 56,6% to jest nadal tutaj jedynka i moja ocena końcowa z prawa amerykańskiego jest to B+.
czyli 5+. Absolutnie nie spodziewam się innego wyniku, ponieważ no prawo amerykańskie kompletnie nie jest dla mnie. I słuchajcie, chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tych finals, co mnie w ogóle zdziwiło i jak to wyglądało, więc ogólnie to powiem Wam każdy przedmiot i każdy final, jak on wyglądał. Więc hiszpański był to final, czyli taki, no właśnie ten egzamin, tylko że z hiszpańskiego mieliśmy do zrobienia takie prezentacje. Mieliśmy porównać trzy kraje i trzy różne święta. Oczywiście omawialiśmy to przez ostatnie 2 miesiące i dodatkowo mogliśmy mieć karteczkę, którą wypełnialiśmy podczas tych 2 miesięcy. Taką w sumie nie karteczkę, a całą kartkę A4. I tam mogliśmy sobie napisać te różnice i rzeczy, które były podobne. I słuchajcie, najdziwniejsza rzecz na tym hiszpańskim to było to, że w dniu tych finals miał być wyłączony tłumacz Google, ze względu na to, że tą prezentację oczywiście robiliśmy na naszych laptopach, natomiast tego tłumacza Google nie wyłączyli. Więc nasza nauczycielka powiedziała, że możemy używać innego tłumacza, który był jeszcze lepszy. I po prostu dla mnie to kompletnie nie miało sensu, ponieważ no, w hiszpańskim po prostu chodziło o to, że mieliśmy napisać po prostu trzy zdania na temat jednego kraju, na temat danego święta i mogliśmy używać tego tłumacza. Ten tłumacz nie tłumaczył tego w postaci conjugation, które jakby jest w hiszpańskim, czyli po prostu to jest odmiana czasownika przez osoby, natomiast nadal piszecie coś po hiszpańsku i możecie używać tłumacza, przecież to kompletnie nie ma sensu. Dlatego to był taki final, którego kompletnie nie rozumiałam, ponieważ no umówmy się, ale tak naprawdę wszystko mogliście sobie numer jeden wpisać w tłumacz, po numer dwa, czyli mogliście sobie wszystko wpisać na tą kartkę A4. Jeżeli chodzi o final z Food and Nutrition, to tam mieliśmy sobie zrobić tylko taką prezentację i potem pani nas przepytała z pytań, które oczywiście też wcześniej dostaliśmy na podstawie naszej prezentacji i tam dostałam na pewno A. Jeżeli chodzi o prawo amerykańskie, to mieliśmy taki normalny test. Jeżeli chodzi o grafikę komputerową, to tam też mieliśmy test. Oczywiście na obu tych testach pytania były tylko ABCD, ale na grafice komputerowej też były takie coś, że trzeba było połączyć definicję z danym słówkiem, tak więc to też było to bardzo łatwe. Oczywiście przede wszystkim dostaliśmy study guide, czyli jakby taką listę rzeczy, które musimy umieć. No i mój ostatni przedmiot był to Language Arts i ten final miałam właśnie dzisiaj, czyli po prostu mieliśmy przygotować prezentację na temat jednej rzeczy z natury. Ja przygotowałam akurat o Morzu Bałtyckim i po prostu mieliśmy ją prezentować. Prezentacja miała mieć maksymalnie 10 slajdów, jeden slajd tak naprawdę to mogło być jedno zdjęcie i mogliśmy czytać z kartek, tak więc no naprawdę powiem Wam, że najcięższy final to jest oczywiście to prawo amerykańskie, natomiast reszta tak naprawdę ja bym powiedziała, że to była totalna zabawa i naprawdę nie trzeba było się do tego kompletnie uczyć, żeby to zrobić. Tak więc no naprawdę te egzaminy były bardzo, ale to bardzo łatwe. Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. Mamy zaraz godzinę 12. Ja w ogóle jeszcze jestem w piżamie. Nie ogarnęłam się do końca, zjadłam sobie w połowie makijaż, a w połowie nie, ponieważ słuchajcie, dzisiaj prowadziłam moje pierwsze zajęcia z angielskiego i powiem Wam, że na początku strasznie się stresowałam,
Natomiast było tak super i naprawdę tak mi to zrobiło dzisiaj dzień. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to ostatnio na Instagramie wstawiłam taką relację, że po prostu chciałabym zacząć prowadzić takie grupowe zajęcia z konwersacji z angielskiego, czyli po prostu wiecie, na luzie sobie gadamy i tak dalej, bez żadnego stresu. I powiem Wam szczerze, ja się stresowałam, ale było po prostu tak super i naprawdę zrobiło mi to cały dzień. Jeżeli w ogóle chcecie brać udział w takich zajęciach, to śmiało piszcie na Instagramie. Tak więc tak, no naprawdę jestem mega zadowolona i mam nadzieję, że osoby, które były, to Wam się podobało. W sensie, no wiem, że Wam się podobało, bo mi sami to powiedzieliście, natomiast naprawdę było super i mam motywację, żeby robić jeszcze więcej takich zajęć, bo nie wiem, zawsze miałam takie coś, że a może za wcześnie i tak dalej, może mój język jeszcze nie jest na takim poziomie, ale naprawdę przełamałam się i naprawdę się z tego cieszę. Tak jak mówiłam, mamy godzinę 12, jeszcze jestem w piżamie, a o godzinie 13 ma przyjść do mnie Stefania, którą mogliście już poznać na poprzednich vlogmasach, to jest exchange studentka z Macedonii. I słuchajcie, mamy w planach dzisiaj robić ciasto marchewkowe, ponieważ wieczorem wybieramy się na taką wigilię do naszych sąsiadów. Tutaj w Stanach moja rodzina ma bardzo bliską relację z sąsiadami, tak więc mamy taką wigilię, o godzinie po prostu 18 wszyscy się spotykamy, każdy coś przynosi i tak dalej. Ja stwierdziłam, że zrobię właśnie ciasto marchewkowe. Tak więc tak, czekam na Stefanię i będziemy się zabierać do roboty. Ja też trochę muszę się ogarnąć, ponieważ tak jak mówię, jest godzina prawie 12, a ja jestem w piżamie. Tak więc tak, czekam na Stefanię i zabieramy się za robienie tego ciasta. Zrobiłyśmy już nasze ciasto, jestem w ogóle w łazience, ponieważ Stefania jest w moim pokoju. I słuchajcie, przygotowałam dla niej prezent. Do środka dałam słodycze, które moja mama dała mi w paczce, ponieważ tych słodyczy mam po prostu mnóstwo, a dosłownie ostatnio gadałyśmy o europejskich słodyczach. No to właśnie dam jej w prezencie taką paczkę, jest tutaj Milka i tak dalej. Wiem, że u nich w Macedonii też ona jest. A wiadomo, Milka w Stanach nie jest łatwo dostępna, tak więc zobaczymy jej reakcję. Okay guys, so I have a gift for Stefania and she has also a gift for me.
Wait.
So we are going to open our gifts at the same time. Oh.
Oops, sorry. Okay, so now we're doing gift exchange.
Yeah, gift exchange.
Gift exchange for exchange students.
Yeah, exactly. Okay, there you go. This is for you.
Thank you. And there you go.
Okay.
Wait, I'm gonna try.
Guys, I know what it is.
Oh, shut up.
<laughs>
Shut up.
Don't be so mean.
<gasps> But look, it's like so nicely packed. Like, I don't want to unpack it.
Yeah. Just unpack it because the things which are inside are very, very good.
<laughs>
Okay. I like this. I never, yeah, no, I never had Lush because I don't have like a bath in like Poland, so I'm not buying the things like this.
Lush? Have you tried it? No? Uh-huh. Yeah. But do you have Lush there?
Yes, we do, but they are kind of expensive.
Okay, guys.
Moment of truth.
Did you buy for me a book? My host dad was talking that I'm not reading any books, so that's good.
Yes! The title is not really good, the X, but like I read.
Does it mean something?
<laughs>
<laughs>
Oh my god.
Okay, but open like deeper.
Deeper?
Yeah.
Okay, wait. Okay, so that's like some the made in Serca.
Okay, so the thing is, yes.
<gasps> Milka!
Milka, we were talking about this. Yeah, so my mom sent me a package from Poland and I didn't expect that we will meet and that this package will come that early.
Yeah! Uh-huh.
And the fact that we were talking about Milka because she also has like a Milka in Macedonia, that's why I put all of those things.
Mm-hmm. Yeah. <gasps> Oh my god.
You have just like Polish sweets, European sweets.
Mm-hmm.
I don't know if you have those in Macedonia, but
Yeah, no, we don't have these. I mean, I think I've tried this. It's like caramel kinda. Yeah, toffee.
yes, toffee, toffee.
We got some Prince Polo, like waffle something.
Yeah, do you have them in Macedonia?
No.
No? Okay. So you will have a full Polish experience.
Not this brand. Sweets, yeah.
Zbieram się zaraz na Wigilię do naszych sąsiadów i mogę wam pokazać, co przygotowuje moja host rodzina. Więc moja host rodzina przygotowała takie klopsiki. Ogólnie w Stanach bardzo popularne są takie jakby podgrzewacze, które można sobie po prostu przenosić i tak dalej. W tym też bardzo dużo osób gotuje różne rzeczy. Ja przygotowałam ciasto marchewkowe, które no nie wygląda zbyt dobrze, ponieważ nie miałam dobrej do niej polewy, w sensie dobrego typu lukru. Tak więc wygląda ono no niezbyt dobrze, ale uwierzcie mi, jest naprawdę dobre. Tutaj kolejna wersja mojego ciasta, tym razem bez lukru, ponieważ no ja nie przepadam za tą wersją z lukrem. I dodatkowo moja host rodzina przygotowuje mac and corn, którego niestety nie zobaczycie, ponieważ się piecze, ale jest to mac and cheese w połączeniu z kukurydzą. Ja wiem, że to brzmi obrzydliwie, ale naprawdę oni tutaj to po prostu uwielbiają.
We just returned from the neighbor's Christmas party. It was so fun. That's why Eva is so tired now. She went to sleep. And that's why now I have to finish her vlogmas. And do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Bye!